Szczęść Boże, halo. Nagrywam wielką lustrzanką tego vloga. Jest jakieś echo teraz, ale nie wiem czemu. Halo? Halo? Bo coś mi tu nie pasuje z echo, ale nie wiem czemu. Wcześniej nie było takiego echa. Dobra, nieważne. Dzisiaj zajmuję się łazienką. Także, bo ja mówiłem ostatnio właśnie, jak coś nagrywałem, jakiegoś też próbowałem nagrywać wtedy vloga, że łazienkę mi tutaj właśnie no czemu mi nie ostrze tego ryja mojego, Boże. I zajmuję się łazienką, już wam pokazuję, o co chodzi. Powiem wam, że nagrywanie tak wielką lustrzaną to nie jest wcale... O, tutaj widać, o, taka wielka jest lustrzana. Tu mi wczoraj wiercili, bo rurę wymienili. Także tu jest boiler wodny, czy jak to się tam nazywa. I musiałem to zacekolować, bo oni tylko cementem zrobili, więc zacekolowałem wczoraj. A dzisiaj mam tutaj taką siatkę z rzeczami roboczymi i papierem ściernym. Będę to szlifować i potem muszę to przemalować, bo to też malowałem, bo tu oryginalnie była biała ściana, ale mi się nie podobała, więc zrobiłem takie o, takie zielone. I tutaj będzie też teraz muszę zrobić na zielono, pomalować, ale najpierw przeszlifować i wtedy wszystko sprzątnąć, bo wszędzie ogólnie jest syf, ponieważ o, nawet tutaj widać, widzicie? Widać wszędzie jest ten pył, bo oni tu wiercili, robili dziurę w ścianie, więc tu wszystko jest w syfie, w takim pyle. Muszę to wszystko sprzątnąć. O, tu też widać ten pył bardzo świetnie. Trochę mam roboty, ale no jest majówka, także mam wolne, więc sobie się tym właśnie będę teraz zajmować delikatnie. Powiem wam, że nie wiem, czy nagrywanie lustrzanką w takich warunkach, że jest pył, to jest dobry pomysł, ale postawię ten aparat trochę dalej, bo chcę mieć, wiecie, taką nowoczesną przebitkę muzyczną, z muzyczką znaczy się. Tam będę właśnie, tutaj mam taki z Ikea, taki stołek, to też to jest jako drabinka, jako krzesło, może to też być jako stojak na rośliny. I tu będzie właśnie, będę na tym stać i będę sobie tak szlifować. I tak, ja mam w łazience okno i tam za oknem jest roślinka na półce. Tam się znajduje kuchnia w tej łazience, to nie jest okno na świat. I to jest ta Hamedora Elegance. A tutaj teraz elegancko będę szlifować. Nożyczki jeszcze przyniosę, to sobie potnę papier. Halo? Może tak nawet to przybliżę, ale nie ostrzy mnie. Mam nożyczki. W ogóle fajny pomysł właśnie, jeżeli macie tępe nożyczki i tępy wyraz twarzy nie ostry, ale nie wiem czemu. Jeżeli macie tępe, to kilka razy przeciąć papier ścierny i wam się naostrzą. Ja robię tak, że sobie utnę kawałek papieru ściernego. Najpierw w tą stronę, teraz w tą stronę. O. Już od razu nożyczki będą ostrzejsze. Mam takie co prawda dwa małe papiery, ale ja wolę takie małe, bo je wykorzystam w 100%. Włosy tłuste, nieumyte, ponieważ i tak będę cały w pyle, więc będę musiał iść się umyć. Najpierw przeszlifuję, a potem sobie to może odkurzę, a na końcu pomaluję, bo jak Bo jak będę malować i kurz, to tak i ten pył taki, to wiecie, niezbyt dobry pomysł. Także i umyję też tą ścianę, więc najpierw szlifowanie, potem mycie i sprzątanie i dopiero potem malowanie, a potem jeszcze takie dokładne mycie już całej łazienki, bez jakby tego fragmentu tutaj. Ja mam na myśli mycie, to mówię o tym. Farba w ogóle, ta zieleń, długo szukałem takiej zieleni, bo to jest zieleń taka butelkowa, ciemna, która mi pasuje, bo to akurat lampa była w takim kolorze, co tu jeszcze było w takim kolorze? Kanapa w salonie jest też taka zielona. Tak, i ten pasek nad szafkami kuchennymi też malowałem właśnie tą samą farbą i to jest farba, to nie jest żadna reklama oczywiście, farba Dulux Easy Care Plus, Easy Care, ponieważ ona jest odporna na plamy i przetarcia, więc idealna właśnie do kuchni. I ten kolor konkretnie to się nazywa zieleń boho. Zieleń, jak nie urlop, to sraczka. Jest takie przysłowie i właśnie tak jest. Jak nie nagrywanie starym aparatem się zacinało. Nagrywanie iPhone'em w ogóle zupełnie do dupy, a w ogóle iPhone ja mam... Nie mam go tu, mam go w salonie, już mi się nie chce iść. Ja mam iPhone 12 Pro, on ogólnie super jest, to znaczy właśnie nie jest super, <laughs> do dupy, to znaczy ja nie jestem zadowolony, powiem wam szczerze, i żałuję, że przeszedłem z Androida na iPhone'a, ale już jakby czasu nie cofnę, no trudno. To jest iPhone 12 Pro, on jest jakby używany, to się nazywa, jak to się nazywa, to się jakoś nazywa, że on cały czas jest sprawny, nic z nim nie ma pod względem technicznym, ale no ja dużo widzę w nim minusów. Największym minusem jest to, no, że on w ogóle jakby jest do dupy w takim sensie, że wszystko z Maca trzeba mieć. Ja na przykład nie mogę na Windowsa sobie przesłać Bluetooth filmikiem, kablem USB już nie mówię, bo to w ogóle tam jest to USB typu C, potem jakieś tam znowu inne wejście. Ja próbuję podłączyć do starego laptopa z Windowsem, bo mam Windows 10, jakiś stary laptop i mi nie wykrywa. To znaczy najpierw pokazuje, że urządzenie podłączone, a potem nagle, że rozłączone. Niektórych filmików nie przesłało, także ten vlog, który widzieliście nagrywany iPhone'em, to było dwa vlogi temu chyba, bo ostatnio był haul i ten wcześniejszy przed haulem, to on był nagrywany tym iPhone'em 12 Pro, z tym, że no dupa, bo w ogóle zbliżenie tylko chyba max 3 razy można zbliżyć coś, tak jak na przykład lustrzanką, zobaczcie sobie, mocno zbliżam, chociaż to też chyba jest 3 razy. Akurat lustrzanka też nie ma mega zbliżenia. No ale inne telefony miałem, to one miały super zbliżenie. I jeszcze co tam jest za minus? Aha, no i nie mogę właśnie tym kablem przesłać, a Bluetooth w ogóle nie działa w iPhone'ie. W sensie Bluetooth działa chyba tylko, żeby łączyć się ze słuchawkami albo z jakimiś sprzętami, ale żeby połączyć się z laptopem i przesłać plik za pomocą Bluetooth, to nie działa. Po prostu nie rozumiem, jakby iPhone dla mnie jest tak do dupy, no do dupy, no niestety, ale już mam, także no trudno. Nagrywam lustrzanką, bo myślałem, że będę nagrywać iPhone'em, po to kupiłem iPhone'a 12 Pro, żeby miał super jakość kamery, z dupy mi ta kamera, ta jakość aparatu czy tam czegoś, skoro i tak to jest problem z przesyłaniem, więc wolę lustrzankę, wyjmuję kartę pamięci, wsadzam do laptopa i przesyłam plik. Takie wytłumaczenie, nagrywam właśnie wielką lustrzanką. Wróciłem jakby do niej, bo jeden vlog nagrany iPhone'em pokazał mi no dupa, dupa. O farbie chyba już powiedziałem wszystko, papier ścierny. Najpierw sobie, tak jak mówię, położę farbę.
Przeszlifuję. Ja nie lubię tego ogólnie, w sensie najgorsze co jest właśnie w jakichś takich remontach i takich rzeczach to szlifowanie i ogólnie wtedy ten pył. Malowanie to jest pół biedy, chociaż też zależy czego, ale to jeszcze można jakoś tam polubić, ale szlifowanie to jest po prostu koszmar. Wy i tak chyba nic nie widzicie, ale będzie przebitka z muzyczką. Mam wyszlifowane, już wam pokażę, ile w ogóle się wyostrzy. Czy to w ogóle coś widać? Przybliżę. Chyba nic nie widać mojego efektu pracy. A nie, widać, trochę chyba widać. Jest wszystko wygładzone. Tam w ogóle już bardziej przybliżyć nie mogę. Tu jest dziura, ale to ich wina, bo oni zostawili jakby, bo to najpierw trzeba gipsem czy cementem, ja się nie znam. Cement chyba, bo to jest gips, tak? Gładź. Ale tam tak czy inaczej była... Gdzie jest paluch? Halo? O, paluch. Była dziura zostawiona i ja próbowałem to zrobić tym cekolem, ale to odpadło, także no niestety. I tak to wygląda, jest wszystko ładnie wyszlifowane. Oczywiście syf taki, że szkoda słów, szkoda gadać, także biorę odkurzacz i sobie najpierw to odkurzę, również ściany. Mam nadzieję, że mam jakąś końcówkę taką odkurzacza z taką, wiecie, szczotką, czy jak to się mówi. Tu mam mop. Wyjmę. Mop też się później przyda, ale teraz odkurzacz. No taka szczotka nie, ale jakaś taka może mniejsza. Zaraz zobaczę, co ja tu mam. Trochę zniechęca ta lustrzanka przy nagrywaniu, bo no jest ciężka i taka trzeba obracać ten monitor, no jakoś takie to jest wszystko do dupy. Ale mam końcówkę taką od odkurzacza. Tak, ja mam teraz odkurzacz Amica, to nie jest mój odkurzacz, tylko on tu był. To jest taka długa, po prostu wąska i nią sobie jakieś tam zakamary, takie wiecie, mogę to wsadzić i po prostu sobie odkurzać. A to jest taka, nie wiem w sumie jaka i do czego ona służy. Czy ona służy do czyszczenia samochodu, czy ona ma takie jakby włosy. Dosyć długa jest, ale myślę, że ona właśnie fajnie się sprawdzi do odkurzenia ściany z tego pyłu. Mam od razu do rury przypiętą właśnie końcówkę. Mam nadzieję, że to dobry pomysł. Zaraz się okaże. Biorę odkurzacz. Trochę kabel za dużo chyba wyjęty jest. Też mogę blat odkurzyć właśnie tą szczotą. Także zabieram Was tutaj ze mną do łazienki. Witajcie z łazienki. Wezmę i odkurzę sobie właśnie ściany. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zaraz się okaże tak naprawdę wszystko. Także biorę i odkurzam. Może mniejszą moc, albo dobra, jebać. Włączam maksymalną moc i odkurzam.
Powiem wam, że ogólnie masakra. Tyle, ile jest tego pyłu. Przy dosłownie wierceniu tylko tych dwóch takich u góry. W sensie musieli wyjąć rurę. Nie wiem w sumie, czemu są dwa otwory. A nie, dobrze, jeden otwór był niżej i oni tą rurę stamtąd wyjęli, go i nowy wywiercili. No to się zgadza, czemu są dwa otwory. A ja myślę sobie, czemu są dwa? No ale przecież wcześniej była już rura tam wsadzona, więc musieli tą pewnie zakryć i no, nie wiem czemu, bo coś sąsiadce przeszkadzało, że ona się dusi dymem. Ale syf jeszcze tutaj ze stołu, muszę to też w sensie z blatu, tu wokół umywalki, pralka, w ogóle jak odsunę, to ona jest cała po prostu zakurzona. Także to wszystko muszę wciągnąć. Jestem tutaj dla was. Tam jest taki syf za pralką, musiałem z całą pralką wyjechać. Wezmę sobie rurę, bo nie sięgnę tam. I po prostu rurą to wszystko tam wciągnę. Masakra, nie wiedziałem, że to będzie aż tyle sprzątania, ale trudno. Biorę i sprzątam. Najpierw wezmę samą rurą takie większe fragmenty, bo tam są jeszcze jakieś fragmenty muru. Może uda mi się to pokazać, jak ściągnę aparat. O. Widać, co tu jest? Chyba widać. To wszystko chcę odkurzyć. Potem tą pralkę wsunąć. Ja nie mam już jak jej wyjechać, bo tam są popodłączane, jak widzicie, wszystkie te odpływy, przypływy i tak dalej. I ja nie mogę z pralką bardziej wyjechać niestety. Ta Amica to jednak ma inną końcówkę. Tamta była, nie pasowała. To jest oryginalna ta końcówka do Amiki, że taka pod skosem. Ona jest krótsza, ale zobaczcie, jaki ma fajny bajer. Halo. To jest tak? To jest taka ścięta. Jak się obróci w ten sposób, to jest taka końcówka z taką szczotką. Też można zakamarki fajnie tą szczotką właśnie odkurzyć, także o, fajnie. Dwa w jednym. Tutaj za pralką już ładnie wszystko sprzątnięte. Mopem tam już nie wjadę, no trudno, nie będę teraz mopa wyciągać. Ale to, co jest najgorsze, czyli ten cały syf, wszystko jest tam sprzątnięte, a mopem przetrę już jakby nie pod pralką, tylko przy pralce, czyli tu. Jeszcze postaram się te takie elementy o też odkurzyć właśnie tą końcówką od odkurzacza. Tu mam ręcznik taki mały do rąk, który wisiał tu na haku, więc go wezmę i tak przetrę na sucho tą ścianę, tylko żeby usunąć pył i potem już będę mógł malować. Wezmę to, przemaluję pędzlem i będę specjalnie wałka wyciągać na ten fragment. Ale tu widać, o, jak ta ściana wygląda, ona jest cała w tym kurzu. Także się tego teraz pozbędę. W ogóle cała kabina też jest zakurzona, więc kabina wszystko będzie do mycia. Mam tu taki spray, halo, łazienka, coś tam, czyszczę łazienkę, jestem eko i tym sobie spryskam, bo mi się wszędzie kurzy z powrotem. Także wezmę i to popsikam, będzie lepiej przyczepność. Zmoczyłem też sobie jednak trochę szmatę.
Fryzura bardzo fajna. Mam pędzel, trochę go przemyłem i wysuszyłem. Farby jest bardzo, bardzo mało, dosłownie jej nie ma. Także nie wiem, mam na... Sekundę. Nie, no jest trochę na dnie, ale już jest taka twarda. Dobra, ona trochę zastygła, była źle domknięta, po prostu nie była dobrze domknięta szczelnie. Na tyle powinno wystarczyć. Gdzie jest ta dziura? A zasłaniam łbem. Na tyle powinno wystarczyć, jeśli chodzi o malowanie. Mam nadzieję, że to pokryje. Robię jedną warstwę taką grubszą, bo już nie będę czekać na drugą. To i tak nie będzie aż tam tak widoczne. Ważne, żeby to po prostu jakoś wyglądało. Wiecie, ja to mieszkanie... Halo? Na początku nie chciałem wam pokazać tego mieszkania, bo chciałem zachować prywatność. Z drugiej strony sobie myślę, przecież ja i tak tu wiecznie mieszkać nie będę. Pewnie myślę, że nie wiem, z rok może, więc dwa. Także co to mi za różnica, czy ja pokażę mieszkanie, czy nie pokażę. Nie będę robić żadnego house touru, ani home touru, ani apartment touru, ani niczego, ale po prostu tak będę wam fragmentami pokazywać, a resztę sobie trzeba wyobrazić. Dobrze, także biorę i maluję. No i jakoś to idzie, ale zapomniałem rury obkleić, także muszę taśmę i rurę obkleić. Halo, rura obklejona. Szkoda, że zrobiłem to po pomalowaniu fragmentu, ponieważ już mam ręce brudne, ale jest obklejona. Nie było to łatwe, ponieważ ta rura jest pod skosem jakby dodana w tą ścianę, wsadzona, także nie było to łatwo obkleić. Ręce myję i kontynuuję malowanie. Na razie mi to idzie, tylko że ja wam chyba wszystko zasłaniam. Nie wiem. Okej, ścianę mam już pomalowaną, w sensie fragment ściany. Ręce ładnie umyte. Aha, schowałem już. Miałem taką pastę do mycia trudnych zabrudzeń, jakiegoś smaru, właśnie z farb. Taka pasta kupiona w sklepie takim budowlanym. Jak się prezentuje takowa ściana? Halo. Oczywiście teraz widać smugi i tak dalej, no bo to jeszcze nie wyschło. Natomiast jak wyschnie, to będzie taki jednolity kolor. Gdzieniegdzie tutaj też tak, gdzie były jakieś takie jeszcze odpryski, to też sobie tam przejechałem. Także nowa rura. Szkoda, że nie widzieliście, jaka tu wcześniej była brzydka stara rura. Także chociaż taki plus, że rura nowa, młoda rura, a nie stara rura. Pozostało mi jeszcze sprzątnąć ogólnie łazienkę, bo jeszcze jest tak, oczywiście przetarłem gdzieniegdzie, no ale kabina po prostu wszystko tutaj do sprzątnięcia jest. Widać, jak to wygląda, że są całe w takim pyle właśnie, bo tam cegła i tak dalej, no. Także jak widać wszędzie syf. Jak już sprzątam łazienkę, to postanowiłem, że lustro całe wymyję, w sensie lustro, kabinę prysznicową całą wymyję, bo jest straszny syf. To ściągnę. To zrobiłem domowej roboty, to było z Ikea, ale było za długie, więc musiałem tutaj trochę wykrzywić kombinerkami, skrócić trochę pałąk. Z tej jest ok, z tej chyba skróciłem. O, z tej skróciłem i dzięki temu on teraz pasuje właśnie na drzwi kabiny prysznicowej, tu można ręcznik odwiesić. A tutaj jest to, co już było w tym mieszkaniu i to jest fajne, to jest taka półka na kosmetyki, ona jest na dole przystawkami przyczepiona, ale ja już je odczepiłem. I teraz mogę wszystko ściągnąć i ładnie, o Boże, coś tutaj leci, ona jest niestabilna. Wiecie co, ja na razie ją powieszę. Leci mi, leci, nie, nie, nie. To najpierw ja sobie ściągnę te wszystkie rzeczy. Prawie doszło do tragedii. Mam nadzieję, że nie doszło jednak. Czy coś się połamało, zaraz się okaże. Natomiast no, jednak gówno. Jak to działa, że to tak lata? To nie jest w ogóle w żaden sposób chyba... Nie rozumiem, o co tu chodzi, ale tu wszystko się rusza. Więc może coś muszę dokręcić, zaraz zobaczę. Dobrze. Teraz mogę to ściągnąć i zobaczyć, o co tu chodzi. Aha, bo to po prostu lata. To jest za słabo przykręcone, dlatego to jest, widzicie, chybotliwe, bo można to też tak złożyć. Do kabiny. Tutaj mam mieszankę płynu do szyb oraz octu, żeby był taki mocniejszy na kamień. Jeszcze doleję, bo to trochę jest tego za mało na całą kabinę. Doleję jeszcze tutaj trochę octu, trochę płynu do szyb i wtedy będę spryskiwać, szorować i powinno być dobrze. Najpierw ja postaram się pokazać, jak ta kabina wygląda, żeby był efekt przed i po. O, tutaj pod tym kątem widać fajnie, bardzo fajnie widać syf. Pod tym kątem też widać chyba, że ona jest brudna. Tutaj też powinno... O, widać, widać. Jeszcze ten dół też jest ważny. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. To jest wszystko też po tym remoncie. Te czerwone osady. No i tutaj brud, brodzik, a właściwie brudzik. Bateria, to wszystko też musi być wymyte, bo zobaczcie, ile tu jest pyłu i również kamienia. Kamień też tutaj. Tu mam ściągaczkę od razu do kabiny, żeby potem ściągnąć ten płyn, ale najpierw to wszystko trzeba porządnie wyszorować. O, chyba widać w sumie też jest syf. Także wszystko musi być wysprzątane. Spryskuję dokładnie tym płynem. Aha, bo tu jeszcze wodę dolałem. Kwas cytrynowy, ocet, płyn do szyb i woda. I to jest właśnie napisane do kabiny. I to jest taka mocna mieszanka octowa na bazie właśnie octu i kwasku cytrynowego, żeby mi ten kamień tutaj usunęła. I spryskuję sobie wszystko po kolei. I mam taką ostrzejszą gąbkę do szorowania. Ona już jest taka zużyta, ale ona mi ładnie tutaj ten kamień cały już jak się rozpuści, to ona go ładnie usunie. A nie jest też taka mocna, bo to jest druciek, ale taki już wiecie, zużyty. Ocet troszkę śmierdzi, więc ja powinienem w masce to robić, ale nie mam maski żadnej. Wdycham troszkę opary octowej i się duszę, ale troszkę duszenia nikomu jeszcze chyba nie zaszkodziło. Kicham. Wszystko mam spryskane, zasmrodzone, aż mnie nos swędzi. Także biorę teraz tą zużytą właśnie gąbkę, pewnie już to jest jej ostatnie już zużycie. Mocno moczę w wodzie i wszystko wycieram. Chciałem powiedzieć do sucha, nie do sucha, tylko do mokra.
No powiem wam, że to jest niezłe ćwiczenie. Cały się zgrzałem. Teraz kabinę jeszcze wycieram, w sensie tym, co to jest? Ściągaczką po prostu każdą szybę z osobna. Ja na szczęście mam szyby proste, a nie zaokrąglone, to jest koszmar. I na końcu wszystkie elementy łącznie z prysznicem, w sensie z tym, jak to się nazywa? Z prysznicem po prostu i szybami też. Najpierw szyby oczywiście, a potem prysznic. Taką właśnie gąbką, ścierko-gąbką. To jest gąbka z Viledy Actifibre i ona jest taka jak, trochę jak papier, a trochę właśnie jak gąbka i jak się ją zmoczy, to ona się robi jakby taka plastikowa. Ciężko mi to określić i to się wyciera po prostu na mokro właściwie, z wilgotną taką gąbką, ale nie mokrą szybę, więc muszę ją najpierw ocieknąć. Potem w ogóle to można szkło, lustra myć, potem nie zostaje żadna smuga, nawet okna tym się myje, nawet właściwie to jest do okien typowo, do szyb, do szkła. Szyby i szkło to jest to samo. Na mokro oczywiście, trzeba na mokro, bez żadnego detergentu. Także szyby są spłukane wodą, bo najpierw były umyte, teraz są spłukane wodą. Teraz ściągaczka w dłoń, a potem właśnie ta gąbka z Viledy. Wchodzę i ściągam, ale już widzę, że kamienia nie ma. Także to jest najważniejsze. Zobaczcie, tak wygląda przeczysta kabina. Jeszcze tu jest brudny niestety ten brodzik, ale zaraz go umyję. Natomiast kabina, zobaczcie, jest przeczysta. Nie ma w ogóle żadnego, chociaż nie widać, bo jest brudny brodzik. Nie widać tego efektu czystości, ale już Wam pokazuję. Jest wytarta tą szmatką z Viledy, także nie ma żadnej smugi. Błyszczy właśnie prysznic, wręcz jak lustro. Także darmowe free Mira. Free Mira. Zobaczcie, jaka free Mira. Możecie siebie nawet oglądać. O. Wszystko jest pięknie błyszczące, tylko właśnie jeszcze brodzik, no i ta półka jebana, bo ona jest cała, zobaczcie, w tym syfie remontowym, ale również w kamieniu. Także dobrze, że brodzika nie umyłem, bo jeszcze ją tutaj ładnie umyję. Przetrę wszystko, zobaczcie, wszędzie jest na wszystkim kurz, ten taki remontowy. Musiałem wymienić baterię w aparacie i tutaj teraz zajmę się zlewem. To jest wszędzie nachlapane, bo niestety to jest beznadziejne. To jest akurat błąd w tym mieszkaniu, że kran, w sensie zlew, kran, zlew, kran chyba. Bateria, bateria jest wbita w ogóle w drewniany blat. Tutaj non stop zbiera się woda, niestety tu w ogóle nie widać tego, bo tam jest ciemno. Nie ma jak tego wytrzeć, tu w ogóle też cieknie. To jest najgorsze, co może być, jak jest osobno niestety miska nałożona na blat i jeszcze tak mała miska, ta umywalka, no po prostu coś okropnego, non stop brudne. Blat nie jest niczym zabezpieczony, także ja go teraz wymyję właśnie tym. Bardzo dokładnie, potem na sucho przetrę i na oliwie. Zwykłym można olejem to zrobić, tam kujawskim, słonecznikowym, rzepakowym, po prostu żeby był naolejowany. Wtedy jak wyschnie, to dopiero tutaj wszystko poukładam, także teraz się tym zajmę.
Zabrałem się już za prysznic, w sensie za brodzik, bo prysznic jest umyty. Tutaj mam odpływ, sobie tak wyjąłem, wyczyściłem tam pełno kłaków. Halo, nie ostrzy mi na to, a to już jest czyste, więc mogłoby wyostrzyć, żeby było widać efekt, ale no nie, no co za dziad. Brakuje wyostrzenia, ale widzicie mnie, o. Takie czyste, że mnie widzicie. Tutaj wszystko czyszczę takim, nie wiem czym. Tu mam taką szafkę z Ikea, 120 zł, bardzo tanio, a super. Mleczko takie do czyszczenia. Potem tylko podłoga zostanie i już tak naprawdę gotowe, a jutro będzie podlewanie roślin. Proszę bardzo, łazienka pięknie wszystko wysprzątane. Nawet sedes, podniosłem tą deskę, w sensie można ją wykręcić, więc ona jest wykręcona i wyczyszczona. Blat ładnie naoliwiony. Wiecie co, wydaje mi się, że było nieostre, więc jeszcze raz pokazuję łazienkę wyczyszczoną. Nawet rura wydechowa jest też wyczyszczona. Bo kabina, proszę, pięknie. Halo, halo. W łazience na tle czystego prysznica. Chciałem powiedzieć, że oczywiście łapka w górę, like, komentarz, wszystko tam możecie zostawić, ale następnym razem, bo jutro podlewam rośliny. Także pokażę Wam to podlewanie roślin, omówię też rośliny, jak się trzymają, jakie są, jakie nie są, jakich nie ma, bo zdechły. Ale to będzie nie jutro, tylko Wy to zobaczycie pewnie później. Ale tak informuję, że będzie taki film, bo będę właśnie jutro go nagrywać z podlewania roślin. Znowu byłbym zapomniał o książce, którą dostałem od Wicki Beaty, a właściwie od autora, bo ona jakoś napisała do autora i autor mi wysłał. To jest Filip Krzemień, Jestem treścią. Dostałem tą książkę i otworzyłem również na odcinku, natomiast to było wtedy, kiedy nagrywałem vloga iPhone'em i nie wszystkie pliki się w ogóle przesłały na komputer, także nie wiem, od czego to zależy. Tu jest z tyłu autor, proszę bardzo, i chyba to też jest autor, także autor bardzo taki, że tak powiem, promuje swój wizerunek, bo jest i na okładce, i z tyłu jest autor, i chyba jeszcze jest... Nie, nie ma. Ale ja powiem Wam szczerze, że czytałem, w sensie jak Wicka mi pisała, że wysłała książkę tego autora, to ja myślałem, że dostanę książkę Prawda nas wyzwoli, bo ona mnie zaciekawiła, bo ona lubimy czytać, widziałem o niej. Natomiast tutaj jest inny tytuł właśnie, Jestem treścią i nie wiem do końca, o czym ona będzie. Byłem przygotowany, że dostanę tamtą, nie wiedziałem, że jest jeszcze jakaś inna i powiem Wam szczerze, że przygotowałem się, że dostanę tą i o tej trochę się dowiedziałem, natomiast o tej nic nie wiem. Nawet mam, o, autograf dla Mirka, Filip Krzemień. Także bardzo mi miło, a Wy nic nie widzicie oczywiście. Musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj jest autograf. Także autograf, no takie, jak to się mówi? No można powiedzieć autograf, albo można powiedzieć, że Dedykacja, nie wiem, czy to halo, ale no dostałem taką książkę, także będę czytać przy okazji, bo mam inne jeszcze do przeczytania. Autor książki Prawda nas wyzwoli. W swojej twórczości porusza tematy światopoglądowe i etyczne. Głównie zajmuje się religiami jako systemami, które wypaczają moralność. Chyba nie ma tutaj o czym to jest. No jestem ciekawy. W razie czego jak przeczytam albo już zacznę, to też będę dawać Wam jakieś update'y. Teraz już kończę i lecę montować tego vloga.